Jak była promocja Zimnej Wojny, to było o pani bardzo dużo słychać. Mówiono też o wielkim tutaj podboju Hollywood. No i nagle y, przycichło o pani troszeczkę. Co się w tym pani, w tym czasie działo u pani?
No w tym czasie przede wszystkim <laughs> siedziałam sześć miesięcy na planie w Paryżu, więc kręciłam film. Później wyjechałam na urlop po, po, z, z, z rodziną, a teraz właśnie wypoczywam, czytam scenariusze, latam do Paryża na postprodukcję, byłam już trzy razy, bo dużo różnych takich trzeba drobnych rzeczy dogrywać, ale to też trwa, bo to jest osiem odcinków z czterema różnymi reżyserami, więc same nawet nakręcenie posynchronów dźwiękowych, no to, to, to jest skomplikowana sprawa. No i um, przede wszystkim koncentruję się na takim życiu rodzinnym, domowym z, i, i na tym, żeby złapać energię i siłę do tego, żeby, bo to był jednak taki rok bardzo hardkorowy, czyli wspaniały, ale jednak trzeba się zregenerować i po prostu pobyć ze sobą, pobyć w domu. No i, i jakieś takie drobne mm, e, rzeczy związane z pracą, której się nie widzi, a jednak dużo jest takiej około pracy wokół filmu, zanim film powstanie, że się jeszcze właśnie, właśnie dogrywa dźwięk, że, że dużo, dużo rzeczy takich, no takich jest niby kosmetycznych, ale one jednak zajmują, zajmują sporo czasu. Także, także tak.
Ja Was, drodzy Państwo, serdecznie zapraszam do subskrybowania kanału przeambitni kropka p l.